No witam. Pszczeli ogród. Folia z pomidorkami. Pokażę tutaj, jaką zrobiłam mm, inwestycję, że tak powiem, taką prowizoryczną, może nie do końca profesjonalną, jeżeli chodzi o podlewanie, ponieważ wyjeżdżam. Nie chciałabym tutaj nikogo kłopotać z podlewaniem. Mam studnię i kupiłam taki czasomierz, znaczy czasomierz, czujnik taki do włączania. Włącza się do gniazdka i programuje się, o których godzinach ma się włączyć. W studni mam pompę, taką normalną zanurzeniową, z pływakiem i mam rozprowadzone podlewanie kropelkowe. Podłączam czasem do studni, czasem do wodociągu. I tutaj rozłożyłam, tam z tyłu kropelkowe jest. I wbite z kropelkowego są takie oto mm, kroplowniki. Kroplowniki te dwa litry na godzinę niby dają. Tutaj wkładałam słoiki. To jest daleko od ujęcia studni, niestety. I dosyć ciężko to idzie. To znaczy do, dochodzi woda mniej więcej w połowie ilości takiej jak na początku nawadniania kropelkowego. No tu widać kapie. Ostatecznie no może jakoś tam trochę nawodni. Tutaj ustawiłam na podlewanie godzinne wszystkiego. Nie wiem, czy to jest codziennie zostawić, czy, czy co drugi dzień. Zobaczymy, jak tam studnia wydoli. I otóż tutaj poza tym jeszcze podlewa się, podlewają się pomidorki tutaj, które są te koło tej podwyższonej rabaty. Tutaj one są pod takim daszkiem, deszcz nie pada. I tutaj mam z tyłu też pomidorki. Takie tu wsadzone. Też jest tutaj taka, taki okap. Nie do końca tutaj deszcz pada. I tu mam taki zaworek, założyłam sobie, żeby w razie co, jak jest deszcz, to żeby sobie to zakręcać. Na razie jest zakręcone, bo tutaj na dworzu jest w miarę mokro. A właściwie to mogę odkręcić. Zobaczymy, odkręcimy to. O, poszło.
I takim zwykłym wężem podpięłam. Tutaj jest taki zwykły wąż do podlewania. I ten wąż jest podpięty do, tu szybko złączkami do właśnie tej instalacji. Tu rozgałęzienie idzie. A ta końcówka węża jest podpięta znowu do końcówki nawadniania kropelkowego koło domu. To jest jakiś kawałek, kawałek się idzie. Mniej więcej się to nawadnianie kropelkowe kończy tam, jak się zaczyna ten taras. Tam na początku jest więcej wody, tutaj mniej dochodzi, no ale lepsze to niż nic. Można by było bezpośrednio, ale chciałabym, żeby podlało coś jeszcze przy okazji. I to nawadnianie kropelkowe jest tak dookoła domu, no poza tym tyłem tutaj. No, tutaj mamy podłączenie. O, tak. Tak, prowizorycznie. Do końcówki kropel, podlewania kropelkowego. A tutaj do kropelkowego jeszcze podłączyłam te kroplowniki. Do host, niech mają więcej wody. No i tu jest dalej. O, a tu właśnie jest od studni podlewanie. Tu jest podłączone do tego. Tam jest na razie w domu ten czujnik podłączony. Muszę pomyśleć, jak tutaj ten czujnik z domu wyprowadzić. No i to tyle. Zobaczymy, zobaczymy, czy nie padną roślinki.